W U S A spółki rozpoczynają publikowanie wyników za drugi kwartał tego roku. Oczekiwania nie są wygórowane, ale był to kwartał, w którym Donald Trump zaczął wojnę celną z całym światem. Wyniki spółek pokażą, jak bardzo zmieniły się warunki do prowadzenia biznesu. Czego oczekuje rynek? FactSet, który gromadzi prognozy dotyczące spółek, podaje dane wskazujące, że konsensus rynkowy mówi o wzroście zysków w drugim kwartale R R o cztery i dziewięć dziesiątych procent. Zestawienie kwartalnych wyników z prognozami na koniec kwartału poprzedzającego, granatowe słupki, pokazuje, że spółki zazwyczaj pokonują prognozy, szare słupki. Wyjątkami były trzeci i czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sezon wyników rozpoczynają banki. Wobec banków oczekiwania nie są zbyt wygórowane. W drugim kwartale wzrost zysków ma wynieść dwa i cztery dziesiąte procent R R. Warto jednak zwrócić uwagę, że analitycy spodziewają się dynamicznej poprawy wyników w i drugich kwartałach przyszłego roku. To przemawiałoby za kontynuacją hossy. To, na co inwestorzy będą zwracali uwagę, to marże operacyjne spółek. Firma Yardeni zbiera informacje zarówno o publikowanych wynikach, jak również o prognozach. W kwartale tego roku rzeczywista marża dla spółek z S and P pięćset wyniosła dwanaście i dziewięć dziesiątych procent. Prognozowana marża według danych z początku lipca wynosi trzynaście i siedem dziesiątych procent, co oznacza, że analitycy oczekują podniesienia się marż. I tu może pojawić się największe wyzwanie. Wyniki za drugi kwartał pokażą, czy cła, które wprowadza Trump, nie spowodują obniżenia marż. Spółki, nie chcąc tracić klientów, mogły wziąć część podwyżek kosztów działania na siebie, co może się przełożyć na poziom marż. Wyzwaniem są również obecne wyceny amerykańskich spółek. Prognozowany wskaźnik P E dla dwunastomiesięcznych zysków dla indeksu S and P pięćset, czerwona linia, wynosi dwadzieścia dwa i jedna dziesiątą. To zdecydowanie powyżej średniej z ostatnich dziesięciu lat. Ostatnio, gdy wycena zbliżyła się do tych poziomów, rynek w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zanotował silną korektę. Wysokie wyceny nie oznaczają automatycznie, że korekta się pojawi, ale słabszy sezon wyników mógłby takiej korekcie sprzyjać, zwłaszcza że ostatnio na amerykańskim rynku przybyło optymistów. Amerykańskie Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych publikuje co tydzień ankiety na temat poziomu optymizmu inwestorów detalicznych w U S A. Ostatnie ankiety pokazują przewagę byków, podczas gdy na początku kwietnia niedźwiedzio było nastawionych aż sześćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych procent. Pozytywny sentyment paradoksalnie może sprzyjać pojawieniu się korekty. Choć bessa wydaje się obecnie mało prawdopodobna, to sezon wyników może przynieść podwyższoną zmienność. Gdyby spółki rozczarowały poziomem marż lub prognozami, korekta nie powinna być zaskoczeniem.